Dostał.
I to jest najlepszy koń!
O, i to jest polskiej hodowli dwulatek, który po Fly to the Stars, pół pełny brat Polemosa, a pół brat Perfect Przymknij.
Polmos. W przyszłym roku wygra derby. Ale no uspokój się, no.
I koń, który naprawdę cały czas się fajnie rozwija, wszerz, wzdłuż, w fajnych liniach, no naprawdę i za, za, zaawansowanymi końmi pracuje, daje sobie doskonale radę, doskonale wygląda.
Zobacz, jaki piękny.
Tam niestety dwa dni temu się kopnął gdzieś w nogę, spuchniętą ma trochę nogę, ale to nam tu zauroczył jeden trener taki.
Maszyna.
Jak nam...
Nazywa się Jodłowski.
Kokardkę mu trzeba przywiązać czerwoną.
Naprawdę.
Temu trenerowi.
Zadzwonił się, spytał, jak ten koń wygląda. On, pamiętasz, miał do mnie przyjść. Ja mówię, a ty już Maciek, bo cię zabiję.
No i
Patrzymy na drugi dzień, spuchnięta noga.
W przyszłym roku wygra derby.
Ale naprawdę super charakterem koń. Trochę jest taki wypłoszony, taki wszystko widzący, ale bardzo dobry charakter. Dziewczyny na nim też jeżdżą. Super koń, naprawdę super się, się robi.
proszę, przyjemne bardzo.
Także jesteśmy sto sześćdziesiąt, sto, no nie, to jest naprawdę taki, w ogóle te konie są bardzo grzeczne.
I proszę, jaki ma dobry kontakt z młodą. Proszę.
Do domu.
Bardzo fajne.